Oby dzisiejszy odcinek nie spowodował u mnie bana. 2024 make sense. A na nim, gdzie mamy naszego Andrzeja Dudusia z paktem obronnym z Ukrainą, mamy pewien malutki, malutki kraj zwany Izraelem. I do dzisiaj zastanawiałem się, czy powinienem to nagrywać. Dalej jest to konflikt zbrojny, ale to jest tylko gra, więc miejcie to na uwadze. No i zacznijmy nasze podboje. Oczywiście poziom legendarny, możecie zobaczyć, minusy są ogromne. Dodatkowa agresywność AI 1000. Wcześniej było 500, teraz jest 1000. Startujemy. Łocie, kocie, jakie pieniążki trzymają? Nie opłacaj czegokolwiek. O, bieda nie piszczy u nich. Drzewko technologii, czołg współczesny. Ho, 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 ho. Czyżby ten kraj miał to, co ja lubię? Tak, on ma to, co ja lubię. Myśliwce. Będziemy strzelać z nieba. Wybierz swoich rywali. A te państewko i te państewko też musi trafić do rywalizacji. Obok jest jeszcze inny Hezbollah, też rywalization. No i Liban. Jak to tak Liban może coś tu się odzywać? 3, trzech limit, trzech. Liban też musi być. Punkty przewagi. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Co ja mam wziąć? Chyba będę brał agresywną ekspansję mniejszą. Ale zobaczymy. Nie, nie potrzebuję. Na szczęście tym razem modyfikacja działa, więc będziemy tutaj kosili, wręcz kosili ludzkość. Ojej. Inna religia. Asymiluj ją. <laughs> Dyscyplina, atak jednostek, dewastacja. Tu powinna być 100% dewastacja wyrzucona. To jest zrobione, punkty rozdane, rywale wybrani, doradcy ekonomicznego nie posiadamy. Tael, trochę to ciekawe. Oprocentowanie pożyczki pan zmniejszysz i atak generała pan dasz. Zwiększ go na drugi poziom. Tutaj mamy kolegę też. Miesięczne dziedzictwo, weź pan się ulepsz. Koszt budynków administracyjnych, wydajność podatkowa, czas rekrutacji. Zmieńmy pana i ulepsz. Jest w porządku. Możemy ulepszyć jeszcze dodatkowo Akademię Wojskową. Ulepsz raz, ulepsz dwa czy nie? Ulepsz dwa. Możemy mieć 58 tysięcy jednostek. Przeciwnicy mogą mieć podobną ilość. My mamy za to natomiast 16 tysięcy. Jak to wygląda? Wow! Gwarancja niepodległości aż takiego świata? No proszę państwa, no. No proszę państwa, no. A tutaj jak to wygląda? <laughs> Ona może mieć 54 tysiące. Nie mówcie mi, że ona ma 54 tysiące. Chyba jaja sobie robicie. 90. Czy ja chcę? Kusi, wiecie? Kusi. Możemy czołgi współczesne zrobić jeszcze. Zrób sztukę chociaż jedną. Pożyczki. Prawie nic te pożyczki nie dają. To opłacanie też prawie nic tam nie zmieni, nawet jak będziemy opłacali. No ja by chciał trochę powalczyć. War Palestine. Okej, jest event. Mogę poczekać, aż czołg się skończy? Poczekałem, dobra. 7, 5, 8, 6. Weź tego generała. Opłacasz armię na maksa? Nie opłacasz. Weź to opłacaj ją. Niech mi się odrodzi chociaż ten. Morale już mam pełne. Wojna. I co, ja walczę przeciwko wszystkim tym krajom? Wezwij sojuszników. Stany, wezwij. Okej, 16 tysięcy kontra 15. Tylko oni są zacofani. Mamy mega mocną przewagę. Będzie stack wipe. Będzie stack wipe. Będzie stack wipe. Palestyńczycy. Przykro mi. Reformacja armii. Wprowadź tę reformację. Jest teraz stolica. Ale panowie, Nie, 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 8K, nie, 40K, nie, nie tak to miało być. Americu, come back, help me, Americu, please. Czy ja coś straciłem tutaj? Ja coś straciłem, ale niewiele. Confrontation continues. A! O nie! Jest i sojusznik, okej. Stack wipe mu armii. Gdzie on popłynął? Halo! Gdzie ty płyniesz? Tam nikogo nie ma! Wracaj na pomoc mnie! Aha, wezwij. Jej! Wezwałem! Pomocy! Zdarzył się kłopot, zdarzyła się sytuacja. Mamy kłopot wojenny. Americu, przybądź, proszę. Jej! Idzie America. O, ale co z tego, jak idzie America, jak 100K wojska tu stało. Koniec. Jest America, no ale nawet America sobie nie poradzi z taką ilością wojska. Nie spodziewałem się takich eventów, szczerze. No i America też padła. Wow. To co? <laughs> Zajęli nas, tak? Dobra, spróbujemy to odbić jakoś. Powoli, bo powoli. Szkoda, że tak to <laughs> zrobiłem, niestety. A może stety? A pożyczkę mamy jedną. Armii nie mamy, nie możemy nawet ich opłacić. Jest kłopot, jest kłopot. Americu pomogła, nie pomogła mnie, tak jak chciałbym. Niestety. Trzeba czekać, aż odbudujemy te państwo, no. Trzeba odbudować. Oczywiście, że mógłbym wczytać grę, ale jaki jest sens zabawy takiej? Wpływ z produkcji, jakby mnie jeszcze było stać. Pierwszy czołg się tworzy w stolicy, ponownie, jej, jest pierwszy czołg. Liban, no to są kłopoty, mam pierwszy swój czołg odzyskany, ale to jest do tyłu. Jej, dziedzictwo się zrobiło. Maksymalne zasoby ludzkie sobie pozwiększam trochę, bo ich mam mało, a zawsze kilka tysięcy więcej się przyda na odbudowę. Turcja w ogóle zaatakowała Iran i Syrię. What the hell? I walczy Turek. Turek co ich pali. Cypr Północny. Cypr pod kontrolą turecką, okej. Ale nie wiem, czy on to wygra. On ma 61, oni mają 63 i 54. Chyba nie wygra tego. Rywal. Liban. Rywalization. Wczytam, bo przez 50 lat bym musiał budować ponownie ten kraj. To jest bez sensu, z tego co widziałem. Bierzemy sobie oczywiście rywali, tak jak powinniśmy wziąć i czekamy. Badania, punkty na badania? Badania na miesiąc. Zwiększmy badania na najniższy kosztorys, nie opłacaj pan armii. Wybierz pan taktykę wojenną. To jest dobre. Tutaj bierzemy na pewno militarną dominację. Mamy tysiaka, przydałaby nam się jakakolwiek ekonomia, bo jak widzę, ten kraj to jest aż w opłakanym stanie. Cokolwiek by się przydało, a nie mamy tyle pieniędzy, żeby jakoś to bardziej rozkręcić. Coś takiego pobudujemy i to chyba będzie tyle. A jeszcze jedna rzecz, bo inna religia. Asymiluj ich na judaizm. 19 tysięcy, sami nam nie powinni wypowiedzieć wojny. Nasz kraj się oczywiście rozbudowuje. Mamy War in Palestine. To jest dodany event. Fajnie, że ktoś w ogóle stworzył takie, ale chociaż opisany by był. No dobra, ten jest, ale konfrontacja <laughs> trochę kłopotliwa. Ogarniemy trochę kraj i będziemy mogli wtedy się rozkręcić. O tak bym powiedział. Rozkręcić. Senegal nas rywalizuje. Chyba cię coś grzeje. O, zarabiamy pieniądze dzięki temu. I o to chodziło. I o to chodziło właśnie. Ekonomiczny doradca. Bierz go. Utrzymanie prowincji jeszcze weźmiemy. No i potrzebowałbym ich ulepszać. Zmieniające się gusta. O, przyprawy, zmiana ceny na plusik. My nie mamy przypraw. A, ale zmiana jest, zmiana jest. Ale te prowincje są tragiczne. Weź pan pobuduj tutaj infrastrukturę. Tragiczne są. Serio. Jakby tak się przyjrzeć, No dobra, tu zbudowaliśmy, jeszcze tu trzeba zbudować dwa razy. I mamy jeszcze tutaj, też bym zbudował. Śmierć dowódcy, nie przejmujemy się tym. Rosnący popyt na wołowinku, nie mamy wołowinku. Niech te prowincje zaczną zarabiać, bo ekonomicznie to też są jakoś do tyłu mega. Okej, nie mamy dużej przejścia, nie mamy gwarancji i nie mamy paktu obronnego. Ale powinniśmy mieć sojusz jeszcze, czy nie? Popraw relacje. O, on w ogóle walczy z Wielką Brytanią i Hiszpanią. Nie mamy, mamy z nimi sojusz, 2-5-1, jeszcze 10-11 lat, jest okej. W tym czasie trochę ten kraj będzie lepiej wyglądał. No, patrząc na to, jak ten kraj wygląda, to kusi po prostu go trochę ulepszyć. Czas na herbatkę. Nice. Poszerzenie frontu bitewnego. Przyda się. Dobra, 10 jest, jest. Miałem wezwanie do broni i zobaczmy, z kim oni walczą. Z Meksykiem jest wojna. Uuu, Stany biją Meksyk! W końcu czy nie w końcu? O, w końcu biją Meksyk. Oniu. Da L, co to jest? No dobra, dobra, rozumiemy, ja rozumieju. Rywal. No, przydałoby się rywal tutaj. Mamy, tutaj nie mamy. BRICS. Wytłumaczy mi ktoś, o co chodzi. Czemu Chińska Republika Ludowa podbiła Gazę? What the hell is going on? Co to ma być? Kolejne punkty. Co ja mogę jej dać? Wpływ z produkcji. Potrzebujemy kasę. A kasa robi się tylko w jeden prosty sposób. Robiąc te prowincje czymś warte. Bo ja tu mam dziesiątkę, tu też się rozwija. Te prowincje już coś nam dają. Maksymalizacja wydajności, wpływ z podatków zwiększamy. O, dwójeczka, infrastruktura. Era przyszłości, jakbyśmy w niej dawno nie byli. A to ciekawe. Dziesiątki. A ile maks może? 34. Dobra, jest git. Teraz co? Cukier? Jest mega drogi. Nawet nie wiem, czy nie droższy od jedwabiu. Jest droższy nawet. O. Stany wygra mi sojusz. Dobra. Nie mam sojusznika już Stanów, ale Turcja może być git. Przyjazna cywilizacja dla nas, to jest to, przykładowo. Kłopoty, kłopoty, drodzy państwo. Ogarnijmy tylko jeszcze te prowincje i będziemy mogli kombinować. Rosnące koszta budowy. Nie chciałbym, żeby droższe były. Złota era dobrobytu. Dla nas to bardzo dobrze. W sytuacji takiej jak teraz. Cokolwiek zarabiamy też dodatkowo. Podoba mi się to. Dziesiątka. Tutaj chociaż z piątkę. Koniec rywalizacji i jestem rywalizowany. Dwójka. Dobra, tu jest też dziesiątka. Trzeba tylko rozwinąć tutaj <laughs> wydajność podatkową, której nie ma. Dobra, jest rozwinięta. Tutaj w jedwabiach też bym rozwinął tę wydajność podatkową. To jest realny wpływ na to, ile zarabiamy. Dziesiątka, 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 dziesiątka i tutaj też musi być dziesiątka. Coś ich zarabiamy teraz. Żelazo ogólnie było tanie, ale dalej jakiekolwiek warte. No ale tutaj mamy szkło, które jest warte cokolwiek więcej, więc nimi się zajmiemy. Uuu, niesamowite koszty budowy. Punkty dziedzictwa bierzemy. Pakt o nieagresji z Libanem. Zgadzam się na razie i tak jestem zajęty. Pakt obronny z Palestyną. Brother! Zgadzam się! <laughs> Okej, nie wnikam w to, okej? Nie wnikajmy w to. Wy też w to nie wnikajcie. Ja też w to nie wnikam. Jak do tego doszło, nie wiem.
<laughs> Wiecie, że ja mogę mu wypowiedzieć wojnę nawet w tym momencie, prawda? Dzięki misji, którą mogę zrealizować w każdym momencie. Dobra, mamy to ogarnięte już. To jeszcze tu jest. Oj, tu jest papier w ogóle. On jest bardzo drogi. Egipt mnie zaatakował. Czas mu rozbić armię. Jedną armię mu rozbiłem już, ale druga to też by się przydała. Idź pan tam. Stack wipe. Odbij pan tę prowincję, bo trochę zarabiamy za nie, więc fajnie by było je, wiecie, odzyskać. Dobra. O, i akurat Egipt się bije z Arabią Saudyjską. Poprawmy z nią w ogóle kontakty nasze, konszachty. Idziemy na nią. O, ona ma więcej wojska chyba. Podbijamy prowincję jedną. Wycofać wojska. Nie wiem, ile ona ma wojska właśnie. Ale skoro ma armię, ale nie ma chyba takiej dużej na mnie. No i tam jeszcze walczą, to ja podbijam te tereny. I ja nie będę narzekał, tak? Jak za darmo, to ja nie będę narzekał. 12k, dobra, stack wipe. Na Tantę, szybko, na Tantę. Zajmuj Tantę. Co tu się stało? Ja nie wnikam. Ale bardzo mi się to podobało. Aleksandrię bym wziął chętnie nawet. Dobra, kolejna armia na mnie przyszła. Jeszcze kawałek. No Egipt pada. Na szczęście. Jest 94, więcej być nie może. Jordanię mógłbym brać, 33. Pokaż mi zasobności. Sól, daktyle. To stronę nie mogę i tak iść. No coś takiego by mnie mega obchodziło, tak szczerze. Ja nawet bym wziął tak, jakby dało się. Kair to jest dobra rzecz, szkło. Może wam się nie spodobać tylko jak ja to ustawiłem. Tylko to może wam się nie podobać. 2,8. A gdyby wziąć tak, 3,2. O, 0,6, cukier i ta, raczej to sól, przepraszam, sól. Bydło nie jest najgorsze, można wziąć. O coś takiego, egzekwuj. Przenosimy nasze armię z powrotem. No one się i tak odbudowały, także jest w porządku. Sojusz z Syrią, mają z nami pakt obronny, ale ja bym nie chciał z nimi mieć paktu obronnego, szczerze. Ile Syria może mieć wojska? Nie wiem. Egipt. Teraz mogę dać na rywala i Jordan mogę dać na rywala. Kryzys mobilizacyjny, wezwanie do broni. Wojna z Palestyną wywołana. Wjeżdżamy na nich. Stack wipe i podbijamy. 9k. Nie jest źle, nie jest źle, dobra. Jeden stack wipe wszedł. Z moim miejscem drugi stack wipe wszedł nawet, okej. No to miasto by mnie obchodziło, jest mega drogie i mega bardzo rozwinięte, tak jak Jeruzalem. Tak samo właśnie Ramallah jest bardzo rozwinięte. I dołączenie go do moich ziem byłoby kluczem w tym wszystkim. Nie opłacaj tej armii. No, teraz to ja nad tymi pożyczkami to ja bym spłacił wszystko, wiecie? To ja bym spłacił na strzała i teraz zaczął zarabiać. Jest prawie 100% jeszcze tutaj. Syria co prawda ma już wojsko, ale nie powinna do mnie przyjść. Jest okej, jest 100%. Pozbywamy się. Nie pozbędziemy się tak łatwo. Okej, czyli nie mogę tak łatwo. Mogę zabrać jedną ziemię, główną, to miasto i papier. No i tyle. I złota nic. Ekspansja. Zażądaj. Ale z racji, że ja jestem mądrym człowiekiem, mogę wziąć konfrontację i podbić jeszcze te ziemię dwie. Miejmy takie nadzieję, <laughs> że mogę. Inicjatywa infrastrukturalna. Kończymy ją. To dodawała. Trochę dała. Jest dobrze. Podbite. I teraz tutaj. Jericho. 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 Nawracaj religię. Zabierz te dwie ziemie. I to jest koniec właśnie. Pieniążki, Jericho i koniec. I oto tak ładnie Izrael się powiększył. Tu jest jeszcze państewko małe, mające sojusz z Libańczykami. Ale ja myślę, że jak lecieć, to będzie można lecieć. Jakby tak Turcja chciała coś. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie jest ok. Na razie spłacamy. Ok, Cywilizacja Chińska Republika Ludowa kontroluje te tereny. Nie wiem, co ona odwala, tak szczerze powiedziawszy, ale wbija się w te tereny i odwala jakieś kicze. My liczymy na to, że nam pomoże kolega, rywale ten Hezbollah i rywal Liban. Taktyka wojenna się nam skończyła, to teraz niech się robi myśliwiec. Dodatkowo weźmiemy sobie złoto z gospodarczych. Moim zdaniem zawsze czasami warto, jak mamy taką sytuację jak teraz, i spłaćmy prowincję. Dodatkowo pożyczka i trochę tych nierdzędnych ogarniemy. Część mi się ich spłaciło, weźmiemy tylko dwie i zakończymy to. Dobrze by było spłacić ostatnie pożyczki i przyjrzeć się temu, co możemy dalej zrobić. Iran nam zapłacił. Dobra, Turcja nas nienawidzi. Arabia Saudyjska się rozpada? Ma wojny. Chińska Republika nas lubi, a Jordania w ONU należy, okej. A my możemy tu dołączyć do ONU? Chyba nie możemy. Dużo tych krajów tu należy do Sojuszu Obronnego. Syryjczyk, Axis of Power. Da, przystańmy naszą armię tutaj. Udało mi się podpisać sojusz z Arabią Saudyjską. Musiałem dopłacić 50 zł, co prawda, ale mam szansę tu przeżycia. Kłopoty są sporawe. Wszystkie te państwa chcą mnie zeżreć, a ja nie chcę być zeżarty. No i to jest kłopot właśnie. Jak to zrobić, żeby nie być zeżartym? Możemy zaatakować Syrię, jakby się udało, tylko ona ma sojusz, z tego co widzę, z Jordanią, Azerbejdżanem i Iranem. Iran jest taki, okej. Może byśmy dali radę. Może. 4 pożyczajki. Spłacamy religię już na maksa. Okej, koniec. Mamy wezwanie do wojny. Ciekawe ataki na mnie, szczerze. Gdzie jest Arabia Saudyjska? Gdzie ona ma wojsko? Halo, Arabia? Halo, Arabia? Mam wojska, ale oni mają więcej. Jakby nie chciał. Właśnie to jest kłopot. Co ja mam zrobić? Dostałem atak, okej, rozbiłem jedną część. Na stolicę ich podbijam. Nie wiem, czy mi się uda. Jedną armię rozbijam. Okej, stack wipe. Stack wipe, udał się. Niestety mi się nie udało nic zrobić. O, mają mniejszą armię. Dobra, rozbijamy. 100% mamy. Dałem radę wygrać tą walkę, tylko powiem wam tak, jest mega, mega ciężka, bo straciliśmy na tym 22 tysiące, 12 wyczerpania wojną. Arabia Saudyjska nam nie pomogła, wcale, wcale, ona nie ma wojska. Słaby sojusznik, ale za to wygraliśmy, więc Jordania aktualnie musi się pożegnać z połową kraju większą. Dosłownie, na pewno zabieramy większą część kraju. Ekonomicznie bym szczerze brał najważniejsze jego prowincje, tylko dlatego, że potrzebujemy najważniejszych prowincji właśnie. Więcej nie mogę, to są takie wbitki, można uznać. Zabieramy to, jest to dużo prowincji, bardzo dużo. Niech mi się armia odbuduje w tym czasie, ale tak mam być na minus. Jeszcze 1000, okej, armia mi się odbudowała. Nie opłacaj teraz. Dużo, dużo innej religii, dużo nierdzędnych, ale musimy mieć. Jedna pożyczajka. Szkoda tej Arabii Saudyjskiej, że była słaba. Jak z Turcją by to wyglądało? Na razie chyba nie ma szans. No i została zaatakowana przez wszystkie kraje. Z jednym co prawda wygrywa, a z drugim z Iranem. To już nie wygrywa. No ale latają za nią, latają za nim. Ty, wygrywa z oboma. Czemu ona mi wtedy nie pomogła, jak jest mocna? Lol. Irak jest teraz pod Arabią Saudyjską. Czemu mi wtedy nie pomogła, jak taka mocna jest? Pakt o nieagresji nie mogę. Nic nie mogę, bo mam wojnę. Mamy pieniążki, spłacamy religię i teraz czas spłacać nierdzenne. Wypowiadam wojnę Hezbollahowi, wzywam oczywiście tutaj sojusznika mojego. Opłacam armię i czekam, aż przyjdzie tutaj Arabia Saudyjska. Okej, ona tu idzie. 8K. Stack-wipe'owałem, ale nie chciałem ich stack-wipe'ować tak szybko. Okej, już przyszła moja sojusznicza armia. Doszło do walki i jest rozbita armia. Teraz na Hezbollah. Pyk i stack wipe. Odbiliśmy terytoria, możemy zająć Hezbollah. Już więcej nie ma możliwości. Egzekwuj żądanie. I w końcu Izrael z tej strony się trochę połączył. Turcja mnie nienawidzi, ale mnie obchodzi Syria. Skoro już to armia Arabii Saudyjskiej jest taka możliwość, to ja bym chciał zająć 9K, dobra, rozbiłem. Chciałbym zająć Syrię właśnie, całą. Latamy, on tu odbijamy, tu podbijamy, z tego co widzę. Jeszcze tutaj. Jest 98, a jeszcze się wbili. Na pecha dla nich. O, jeszcze tutaj zostało, Taktus, 100%. Dam radę? Dam radę całe zająć. Żądaj, egzekwuj. No trochę tych prowincji jest, nie powiem, że nie. Trochę ich jest. Indie, Rosja, Włoch, poprawmy te relacje. Grecja też nie jest takim głupim wyborem. Dziedzictwo kolejne. Szerokość pola zwiększymy. Pożyczki, nie opłacaj armii. I teraz tak, nierdzewna nastrzała. I inna religia to już jest kłopot, ale będziemy spłacali. Ale zaczniemy zaraz zarabiać jakiekolwiek pieniądze. Popraw relacje z Arabią Saudyjską. Z Włochami chcę sojusz. Jordania wypowiedziała mi wojnę, nie wiedzieć z jakiej przyczyny. No ja się oczywiście zgadzam na tą wojnę, żeby podbić jego tereny, ale nie rozumiem tej wojny. Kolejny raz. Jemen i Azerbejdżan mu pomaga. Okej, mam jego 1000 wojsk. Jakbym podbił to stolicę, może bym miał szansę. 15, dobra. Biały pokój. Podziękuję, nie chcę tracić całej armii. No i dostałem wojnę od Turcji i Arabii Saudyjskiej. No tego to ja chyba już nie przetrzymam. O, będę próbował tak, ale nie wiem, czy... Nie mam szans chyba. Nie mam po prostu szans to przetrzymać. Choćbym chciał, widzę, jaka armia na mnie leci, turecka, to jest kłopot. 80k Turków. Odbijam, podbijam. Nie mam szans, nie ma szans, na pewno nie ma szans. Okej, stolica odbij. Kłopoty, kłopoty, drogi panie, kłopoty. Drogą morską przepłyń na nich. O, aż mnie pogonił. Próbuję unikać i atakować, ale to jest kłopot. Mają 100 tysięcy wojska. Co ja mogę zrobić nie na 100 tysięcy? Ja wycofałem się. Mają 90k, no i tyle. Izrael został cofnięty i podbity. Pierwsze, czym się zainteresujemy, to na pewno wypowiedzeniem wojny. Punkty przewagi, wszystko co tu mamy. To ja wezmę sobie złotko na początek. Inną religię spłacimy. Brakuje nam kilku doradców, ale to nie jest kłopot. Oczywiście weźmiemy doradców. I potrzebujemy zrobić armię, a dokładniej dorobić czołgów. No i wcześniej strzelających haubic. Czekam, aż się zrobią. Wypowiadam wojnę Gazie, opłacanie max. 6000 mieli. Okej, Gaza leży i kwiczy. Należy teraz do mnie. Egzekwuj, zażądaj, zabierz. Dziękujemy za tę ziemię. Ja bym się zainteresował teraz Hezbollahem. Kolega Hasan Nasrallah, wypowiedz wojnu! <laughs> Nie wiem, ile ma wojska. Opłacanie armii Maxik bym chętnie dał. Mamy Maxa. O, 29 tysięcy mieliśmy. Oni mieli tylko 13. Idziemy na nich. Jest USA, do nas przybyło. Podoba mi się to.
Zabieram Hezbollah. Wybombiłem trochę im terytoriów i Liban. Ja to bo się też interesuje, skoro już tu jest Stan Zjednoczony, to ja go wykorzystam do tego. Zajmijmy od tyłu ich prowincję. No i tyle. Liban też padł. Szybkie podboje. Jesteśmy mega na minusie. Mamy jeszcze pożyczki dwie do płacenia. Ale to nie o to w tym chodzi. Piątka. Zabierz tę prowincję. Egzekwuj to. Myk. O, coś było budowane nawet. Co to jest? Dzięki za pieniądze! Dzięki za pieniądze! Sami spłacacie te prowincje! Dzięki za pieniądze! Spłać pożyczki obie. Nie opłacę nic. Co teraz? Wal Palestine? Nie chcę. <laughs> Nie chcę na razie. Na razie mnie to nie interesuje. Natomiast Jordania by mnie już interesowała cała. Zniewaga, wypowiedz, Stany, wezwij. One tu były niedaleko, więc o, nawet są przy mnie. Palestine. 100K przybyło, no i to mi się podoba. Wykorzystywanie Amerykańców do tego to jest czysta, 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 czysta przyjemność. Dziękuję, 90%. Tego nie mogę oczywiście wziąć, mogę brać tylko i wyłącznie tego złego pana. Dajcie mi 100%. 17,3 zasoby. Nie za ciekawe te zasoby, możemy brać te prowincje takie bardziej bogate. Coś takiego jak expansion. Nawróć te prowincje. Płacamy, zamieniamy, trochę tego jest, nie powiem, że nie, trochę tego jest. Cypr, Grecja, a tutaj druga część Cypru. Turcja by pomogła, okej. Turcja mnie nienawidzi w ogóle. Syria, Palestyna. Wypowiedz. Trochę muszę podbijać terytoriów, bo nie chciałem się bić i marnować swojej armii. Czekałem, aż przyjdzie do mnie Amerykanin. No i przyszedł. Jeszcze nie przyszedł, w sumie. Zajmijmy Palestynu. Ja bym chciał całą ją zająć i przejąć, ale no to nie będzie takie proste. O, jest Amerykaniec. Zajmij dla mnie Syrię. Dzięki, Amerykaniec, jesteś przydatny, bardzo. Najlepszy Amerykaniec ever. <laughs> Przywiózł swoją armię tutaj i tyle. 100%. Zasoby, ekonomia. Coś takiego byśmy wzięli, egzekwuj te żądania. Czy nic nie budujesz? Nic nie budujesz, niestety. Trochę tych prowincji mamy, pieniędzy kompletnie nie zarabiamy. Weź pan pożyczki. Inna religia. Nierdzenne, spłać pan. Część armii mogę w ogóle pousuwać, bo i tak nie mam takiej pieniędzy, pieniążków nie mam takich, żeby ich utrzymać. Rozwiąż. Okej, 4, ale to dalej nie jest to, bo to czołgi mi palą wszystko. 5. Jeszcze nie? Jalo, panie, trochę dużo. Ale to przez pożyczki pewnie. Póki mnie Stany przytulają, mogę się tak bawić. Poprawię relacje ze Stanami. Rywal. No to co? Rywal to Jordania, Palestyna i Syria. Armię zmniejszyłem o połowę, bo nie stać mnie na więcej. Pożyczki. Jeszcze jedno bym mógł wziąć dzięki temu. Wojna z Palestyną byłaby możliwa, ale czy ja bym chciał teraz tę wojnę robić? Raczej nie, patrząc na to, co tutaj się dzieje. Z tymi gwarancjami niepodległościowymi. Badania się zwiększają. Badania też mnie w sumie nie interesują aktualnie. Spłacamy te pożyczki i pożyczkami je wypłacamy. Dalej jesteśmy mega na minusie.
Turcja zajęła Syrię, popraw relacje. Da mi dostęp wojskowy. Jestem mega na minusie, nie mam pieniążków. Nie powiedzieli mi, że ten kraj jest biedny. Halo? Pieniądze? Gdzie jesteście? Ten kraj jest biedny. Bardzo biedny. Jestem minus 200 już, halo! Pieniążki! Okej, coś tam zarabiamy w końcu. Tylko, no, to co my zarabiamy nie wystarczy na pokrycie jakichkolwiek kosztów. A mi teraz skończą się ze Stanami przyjazne relacje. Halo, Stany, pakt o nieagresji, popraw relacje, cokolwiek, Stany, help, a Stany, help, Stany, help. Dzięki Stany, jesteście przydatne. 5 pożyczek, spłać prawie całe nierdzenne. Dobrze by było coś zarabiać, szczerze powiedziawszy. Nawet bym chciał, ale to nie jest na razie możliwe. Bierzemy sobie misję War if Palestine. Wzywamy oczywiście Stany Zjednoczone. Wycofuję armię też na górę i próbuję stackwipe'ować w ogóle Palestynę. Jak się daje, to się daje. A na górę czekamy, aż przypłynie do mnie tutaj Amerykanin. Mam tylko nadzieję. Bo sam sobie nie poradzę. Już płyną, są przy Francji, trochę daleko. Trzeba odbijać w tym czasie. Już widzę część armii ich. Już 20 jest i my wbijamy się i oni wbijają się i jest jedna armia rozbita. <laughs> Tak wojny prowadzić to ja mogę. I przybył już Amerykanin, także ja już nie mam kłopotów. Mogę nawet powiedzieć, że jest koniec wojny. Zabierz całą Palestynu, oddaj mi całe pieniążki, egzekwuj żądania. Żegnamy Palestynu. Okej, zostałem sam, nie mam sojusznika chwilowo. Ciekawe, czy upadnę od razu, czy nie? Chyba na razie nie. Aj, chyba jednak tak. Opłacaj tą armię. Somalia. Na stolicę ich idziemy. No, przegrali walkę ze mną, ale to nic nie znaczy, bo my nie wygramy walki. Oficjalnie powiem, Izraelem grać się nie da. To była próba bez sojuszy. Poprzednia próba też się skończyła w ten sam sposób, tylko że tam były te sojusze jak NATO i tak dalej, tutaj jest bez sojuszy. Nie da się grać tym krajem, okej? Kompletnie się nie da. W sensie, może by się dało, ale jednoczesne podbijanie, tworzenie ekonomii albo tego jest niemożliwe. Także dzięki za obejrzenie i zapraszam do kolejnych filmów już niebawem. Hejo, hej, cześć!